Na moim kanale pojawiają się filmy co średnio trzy tygodnie. By uploadować film na YouTube, najpierw muszę wymyśleć coś, potem postarać się i złożyć to, nagrać o tym film, zmontować go i dopiero uploadować. To mi zajmuje jakieś trzy tygodnie. Na dodatek jeszcze szkoła, inne obowiązki, pożeracze czasu. Dlatego by więcej robić, więcej uploadować filmów na YouTube'a, większy mieć kontakt z wami, postanowiłem robić mniejsze, krótsze filmy kręcone telefonem, które także będą wrzucone na Snapchata. I to będą filmy zbyt słabą jakością wideo, tak samo jak i audio. Dwa paski z boku będą. Niestety taki format, nie da się tego obejść. Dlatego tak, będę uploadował filmy ze Snapchata. Nie będą to filmy tego typu, tylko filmy opowiadające różne historie, najczęściej minutowe lub dwuminutowe, nie więcej. Może jeszcze jakieś D I Y, krótkie porady, takie szybkie, szybkie sprawy. A i jeszcze normalne, super filmy, które trwają więcej, które są w normalnym formacie, takie co teraz lecą, będą normalnie robione, nic się z nimi nie dzieje, nadal mam je na uwadze. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, niech moc będzie z wami. Jeśli dotrwałeś do tego momentu, to znaczy, że obejrzałeś intro, a intro musiało cię outro. To znaczy, że zaciekawiło cię to outro. Jeśli cię to zaciekawiło, to możesz też to polubić. Tutaj. A to sztuczne było.